Jeszcze nie teraz. No teraz już można! Teraz już można! Teraz już można. Witamy serdecznie. <laughs> Jest dzisiaj ze mną Wosteksik.
Siemano. Witam. Witam. O, jaki brzusio.
Wostex, dlaczego mamy takie dobre humory? Powiedz.
<laughs> Nie wiem. To jest idealna godzina na nagrywanie.
A spójrz na zegarek. Co widzisz na zegarku?
Ej, no, ja widzę 18 marca.
A trochę wyżej?
Środa.
Nie, niżej.
21 godzina. Chwila po...
A ile minutek?
A? Nie wiem, nie wiem.
<laughs> O Boże, dobra.
Stop.
Super, super początek filmu.
Ej, bo...
Ogólnie ludzie, jako że bardzo, bardzo dużo osób, właściwie nikt nie prosił o filmik z mapki parkour, to będziemy nagrywać filmik z mapki parkour. O. <laughs>
No idealne to jest najdoskonalsze wyjaśnienie, jakie mogą zostać użyte.
Tak. Ogólnie chcieliśmy jeszcze zaprosić Spencera do tego, ale biedaczek mówi, że nie ma internetu dobrego i idzie spać, to więc już nie możemy.
Już poszedł spać. No. Także pozdrawiamy. Ja pozdrawiam z tego miejsca.
Ja również pozdrawiam serdecznie. I nie mamy niestety żadnego dodatkowego towarzysza, żeby nagrać mapkę parkour, więc nagramy we dwóch. Jest fajnie.
Tak jest.
Jest fajnie.
Ja myślę, że tak.
No, przejdźmy do sprawdzenia zasad. Don't cheat. You can only use the command kill. There are no particles. <laughs>
O. Działa. Okej, dobra.
Działa.
O kurwa, spadłem. Dobra, no.
No i dobra, zaczynamy chyba, nie?
Tak, czyli działa. Okej. No tak.
Tak? Tak? Dobrze, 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 dobrze.
Myślę, że...
Start.
Welcome.
Map by Tommy Creeper.
Jezu.
Parkour Stripes. Ogólnie link do mapki znajdziecie w opisie, jeżeli nie zapomnę go wrzucić.
O Jezu.
I powinniśmy, nie wiem, tam się chyba pojawić. Ty tam jesteś, czy nie?
Każdy ma... Co? Sam ma? No.
Ej, ty tam jesteś? Bo ja na przykład jestem w czerni.
Tepnij się do mnie. Imcho.
Chyba tak zrobię po prostu, bo...
Może to jest jednak dla jednej osoby, wiesz? Ej, tylko...
Nie, nie dla jednej. Kuźwa.
Proszę iść tam.
To na pewno nie jest dla jednej, Wosteksik. Na pewno nie.
Ej, tylko...
Ogólnie...
To jest tak intuicyjne, jak myślę? Tak, to jest tak intuicyjne, jak myślę.
Tak, jest.
Okay.
Ogólnie wcześniej, żeby przetestować, czy mapka nie jest upośledzona, przeszedłem sobie tylko ten jeden level i nic więcej.
O Jezu.
Co? Gdzie jesteś?
Mam włączone najgorszą opcję na świecie, mam włączoną.
O nie! O nie! Fuj! Tfu!
Ej, ona jest przyjemna. Ej, ona jest ładna.
Jest
Ej, ona jest ładna.
ta opcja. A, mówisz o mapce.
Nie no, ta opcja ta opcja to wiadomo, że jest swój.
To jest zablokowane niestety.
Stąd? O Jezu.
Tak, tak, tak! Przeszłam dalej. Tutaj sobie wyskoczymy.
I ten, Wosteksik, powiedz ogólnie, co tam u ciebie ostatnio w życiu słychać, bo strasznie milczy. <laughs>
Ja nic nie... Ej, nie mogę tam doskoczyć, jestem upośledzony, nie grałem w Minecrafta 300 lat i nie umiem 3 klocków plus 1 przeskoczyć.
Jakby... O nie.
Jezu, nie. Koniec świata.
O nie. Nie wolno tak.
Uff. Jezu.
Ale powiem ci, bieganie jest trochę upośledzone w tej wersji, więc...
No. A ja mam wrażenie w ogóle, że w tej wersji się dłużej... O nie, czy ja...
Tak. A jest tu wejście na górę, spokojnie, wróć, chodź. O właśnie, właśnie, dobrze, dobrze, dobrze.
Aha, Jezu. Już chciałem się zabijać.
Co chciałeś powiedzieć? Co jest tu pośledzone?
Że dalej się skacze na tej wersji, podobno.
O jest. Tak?
Tak słyszałem.
Możliwe, nie wiem. Ej, ja chcę przeskoczyć na ten kaktus. Oj, nie mogę. Oj, oj, oj. Blokuje mnie.
No nie, raczej.
Co za smutny przypadek. Po prostu czułem, Boże, czułem, jakbym nie mógł się rozwinąć.
Kurwa, czy... Dobra.
<laughs> Jakbym stał w miejscu, powiem ci, <laughs> tak się czułem.
Stop it. Stoję szybciej niż ty bieg. Czy...
Tak. Trzeba po płotkach skakać tutaj.
Tak. Tak, tak. <clears throat> Teraz zauważyłem. Ej, jest ciekawa ta mapa, podoba mi się.
Hop.
Ile ona ma leveli w ogóle?
Jest. Wiesz co? Nie wiem, czy nie jest 8 albo 12, jakaś taka fajna liczba. Wielokrotność czwórki.
Aha.
Raczej nie 10. Może 16, nie pamiętam.
Okej.
Ale no, tak jak mówię.
Możliwe, że po 4 na ten, bo tutaj 4, nie, widzę 5 w ogóle torów, 6 nawet bym powiedział.
Wiesz co?
Także może być... A nie, bo potem one są takie długie. <gasps> Uuu, stonks.
Wiesz co, wydaje mi... Nie wiem. Nie wiem, może 6? Nie pamiętam. Boże. Hej, ja już w ogóle jestem dalej. Także zaczekam na ciebie po prostu.
Mhm.
Tylko że nie widzę ciebie. Jesteś pode mną. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, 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 dawaj.
Czy zastanawiam się, gdzie tu? A, tu.
Are you going to bark? <laughs> Nie, nie mogę cię uderzyć. Nie działa.
Jak nie? Co?
A, mogę! <laughs> Dobrze, dobrze.
Skąd ty mnie... Aha, ty stąd, lol.
Aha, no.
Nie zauważyłem.
Dobrze, dobrze, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Dobra.
Idziemy, idziemy.
Co?
<laughs> Zaczynaj. Dobrze. Jeżeli chcesz wyzwać tę mapę albo kogoś innego.
Nie, oczywiście, że nie, bo jest ładny. <laughs> Kogoś innego nie mam zamiaru.
Okej.
Nie będę sobie psuł krwi tutaj.
Dobrze, dobrze. Ja się napiłem wody i czuję się dużo lepiej. Ogólnie, drodzy państwo, pijcie dużo wody. Ja sobie wyrobiłem ten odruch.
I zostańcie w domu.
Tak, i zostańcie w domu, siedźcie na dupie, oglądajcie, jak gramy w parkura. Jeżeli ten materiał wyjdzie za długi, na przykład 40 minut, no to tym się tepamy dalej.
To co to jest za... No, to jest level drugi. To on ma 4 levele jednak. <laughs>
O nie, a po lewej? Oj, sorry.
No tak, ale w sensie cały jeden pasek to jest jeden level, że tak powiem.
Możliwe.
Piu, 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 piu.
Chyba, albo... A. Chciałem powiedzieć, że albo jestem upośledzony, albo nie wiem. No ale dobra. Ogólnie warto pić dużo wody i siedzieć na dupie w takich chwilach jak ta.
Piu, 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 piu. Piu, piu. Nie wiem, gdzie skoczyć, nie wiem, gdzie skoczyłem. <laughs>
<laughs>
Z automatu skoczyłem, co jest? Tam był slime block, czy co?
Tak. Slime bloki są poukrywane.
Aha. A, tu... O, ale jest...
A! Nie, zostaw, zostaw, zostaw! Nie, nie, spectator, Boże. <laughs> Chodź. Chodź tu.
Listen here. <laughs> Kurwa, ty. O nie. Tak? Dobrze. Dobrze.
Hey, wait, chyba coś widziałem. W ogóle podobno są gdzieś tu poukrywane diamenty. Widziałeś jakiś diament?
Aha, na pewno. Tak jest, tak było. Nie
Ja nie widzę nigdzie diamentu. O, ale jak ty szybko biegniesz. Dobra, idę tam do ciebie.
O nie, że to czwórka? A, no. Uuu.
Przysięgam, jak skaczę w tę stronę, to czuję się, jakbym widział tu gdzieś jakąś dziurę, a jej nie ma. O Boże, debil. Ej, ale naprawdę ta mapa jest ładna po prostu.
Tak, jest ładna.
Mamma mia.
Pytanie, czy jest tak intuicyjnie jak myślę, czy...
PogChamp.
O, tak, jest tak intuicyjne jak myślę. Ej, fajnie, ja się szanuję.
Doskonale. Mhm. Da się w to grać, jest przyjemnie.
Zajebiście, że na jednym... Jezu, jak ja lubię takie na jednym sprincie robić. Ej, co?
Tak, to jest satysfakcjonujące.
To ciekawe jest.
Co?
Wow. To było 100... Czy ty kliknąłeś...
Chyba... Tak?
<laughs>
<laughs> Level 3, The Desert. The Desert. The Desert. Desert. Ha? Ha. Ha.
Ho. Ho?
Ha?
Ho?
Ha.
Haha, easy.
Ohu! Jaki kokos! Czekaj, bo...
Tak.
<laughs> Czekaj, albo jest coś ze mną nie tak, albo...
O nie, czy to są kaktusy? Ej, na shifcie już kaktusy nie...
Wosteksik to na pewno tędy?
Co? A nie, zawsze robiły.
O!
Raz, dwa,
Ej, bo ja nie wiem... To jest 4,5, to się tak nie da.
trzy.
Jak ty tam doskoczyłeś?
Normalnie mam cheaty.
Weź powiedz!
No mam Nodusa.
Czekaj, jest...
Co ty weź? No to jest taki prosty skok.
To jest właśnie o tym mówię! Czekaj, dam radę, dam radę.
O, kto to tam się... Ale czekaj, na Optifajniku jest.
O!
O, no proszę.
Jest Optifajnik? <laughs> Jest, działa Optifajnik.
Jest Optifajnik.
A, Boże, wiem już.
Czemu ty tam jesteś? Czekaj, wait a minute, wait a minute.
O!
Ej, lol, czekaj, ty znalazłeś inną trasę.
Oh boy! A ty skoczyłeś inaczej?
Ja wskoczyłem z tamtego, z tego tam... Pod tobą tam jest taki jeden, nie?
Ale to jest 4,5 bloku!
No to się... Ale przecież tylko na ten, na 0 ten, na 0... Na 0,5 przecież to jest do góry. To da radę skoczyć.
No to mówię, że 4,5, no to ja nie wiem, jak to działa. Welp. A to jest drabinka, dobrze, dobrze. Fajnie, fajnie, fajnie zrobiona mapa. Ja bym pozdrowił serdecznie autora, tylko że on nie obejrzy nigdy tego filmu. A może obejrzy.
No to smutne. Ej, byłoby...
Ha.
Ej,
Wow, wow.
W sensie myślę, gdzie... Co?
Ha. Powiem ci, od kiedy zmieniłem klawiaturę, to jest mi tak dobrze w to grać. A co więcej jeszcze powiem. Ostatnio, uwaga, włączyłem Bedwarsy.
Ej, można było z kaktusa tu skoczyć, wiesz o tym? Skoczyłem z kaktusa, a nie z tego.
O, fajnie.
No, włączyłeś Bedwarsy i włączyłeś.
I wyłączyłem praktycznie niemalże natychmiast, bo się okazało, że serwer Hypixel niemiłosiernie laguje.
Wiesz co, bo dużo osób teraz jest, no wiesz, wszyscy siedzą w domu, nie? Też, więc...
A no to dobrze, w sumie niech będzie, ale...
Aha, o.
A w ogóle jeszcze chciałbym dodać ciekawą ciekawostkę, bo zazwyczaj jak chcieliśmy razem jakąś mapkę nagrać czy coś, no to się trzeba było tu pofatygować, serwer stawiać, coś tam ten.
O. Tak.
<laughs> Wostexx, czy chcesz powiedzieć w jakiś sposób...
Nie.
Nie?
Nie, nie będziemy zdradzać tej słodkiej tajemnicy.
Dobra. Okej. Okej.
Jak to będzie nasza słodka tajemnica? Ej, czekaj, tu nic nie ma? Czekaj. To można od razu tam skoczyć.
Tam chyba?
No nie, w sensie... Aha, bo... Mhm. Okej, nieważne.
<laughs> Właśnie o tym chciałem powiedzieć, nie?
Wow. Wow.
Wow.
Wowini.
Hop.
To wygląda, jakby tam trzeba było skoczyć.
Tak. Uuu, wariacie.
Koks!
Uhu. Ej, easy. Pewnie tędy. W ogóle bloki kości są tak estetyczne.
Są ładne. Są ładne. Są ładne.
Są świetne po prostu. Słyszę, jakby wagonik jakiś jechał. Hop!
Tylko, że tam trzeba.
No! Nie udało mi się w ogóle wyskoczyć, ty. Ej, Wostexx, a co proponujesz na to, żeby na przykład, żebym się tu tepnął, bo ja tu już byłem.
A, na tego. Co tam? Nie, no po co?
Nie, nie robimy tak.
2, 3. Ej, wiesz co, bo jest znalazłem te milion map na moim kompie, trzeba je ograć wszystkie. Tak myślę.
Ogramy wszystkie? Dobra, jeżeli ludzie chcą mapki z Wostexem, będziemy nagrywać mapki z Wostexem.
Nie tylko z Wostexem, można zapraszać wszystkich innych.
Oczywiście, że tak.
Mapki z...
Nie wiem, kto tam...
Jak wskażecie jakąś fajną osobę do wspólnych nagrywek, to nagramy na przykład ognisty. <laughs>
Na pewno, zgodzi się.
Nieironicznie mam wrażenie, żeby powiedział wiesz co, w sumie to tak.
Actually, tak.
O.
Dobra.
Gdzie jest buton?
Na ciebie. Czekam na ciebie. Jak co, bo...
Czekaj chwilę, bo ja mam ostatnie skoki do butona. O, level 4 snow.
Do batona.
Snow.
Koks. Tylko ja tutaj mam rozterki życiowe i nie wiem...
Lepiej mieć rozterki niż rozstępy. <laughs> O kurde, nie tędy droga.
Kurwa, gdzie tu skoczyć? Czy tu jest 4?
Czekaj, nie wiem.
Raz, dwa, trzy, ale tu jest plus 1, więc ja tam nie doskoczę. No wiem, ten trapdoor wygląda fikuśnie, ale
Czekaj, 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 czekaj.
mam wrażenie, że gdzieś tu jest slime block. I trzeba...
Mam wrażenie, że patrz. Poczekaj, poczekaj, zrób miejsce.
No.
<laughs> Myślałem, że na drzewo czy coś. Jakby drzewo wygląda tak jakby...
Raczej tak, no raczej na pewno na tego trapdoora. Aha, dobra.
Już wiesz?
Chyba.
<gasps>
Zostaw ten, zostaw otwarty.
Mhm.
No tylko co dalej? <gasps>
Ja wiem! O, tak!
O mój Boże. Ej, wow.
Autorze, jesteś Bogiem.
Autorzy? Tak. Tak.
Bóg.
No. Ja. Zastosować tą funkcję na ten... Czy tam do przodu się skacze?
O, jak mi dobrze. Nie wiem, jeszcze poczekaj.
Chyba tak?
Nie, nie! Sam spadłem też. Bo to jest ten...
Ej, ale wait.
Tam...
<gasps> Dobra.
Już wiesz wszystko?
Drabinkę widziałem, no.
Okej.
No, ej, mało.
Okej. Tutaj mam wrażenie, że czasami te bloki zatrzymują.
Za mało. A, czy ja wiem?
Chyba tak. No ale nic. O, dobrze. Tu jest drabina. Hop. I z tej drabiny to...
Wow, ale... <clears throat> To już nie wiem gdzie. Szczerze.
Jakby mam wrażenie...
Wow, przeskoczyłem to.
Czekaj.
Jezus Maria.
Chyba tu po prostu? <laughs> Tak prosty skok.
Nie, jednak...
Co?
O nie! Czy zrobimy to? Jest.
Ja też tak zrobiłem ostatnio. Ogólnie, jeżeli ktoś z was tworzy jakąś CC muzyczkę, to chętnie bym przyjął, <laughs> żeby użyć w tle.
Nice.
Lepsze to niż Sneaky Snitch, który najprawdopodobniej wam teraz towarzyszy.
Czy tam trzeba skoczyć teraz?
Hop.
Czy tam naprawdę?
Pewnie tak.
Wow.
Tak mi się wydaje. Jakby nie widzę innej drogi.
Tak, no raczej tak. Kurde. Ale fajnie, bo to się szybko dość skacze to.
A, najwyraźniej.
Nie no, żartuję, tepam się tam.
<laughs> Ja tam już byłem, więc mogę się tam tepnąć.
Proste.
O Boże! <laughs> Nie zrobię tego. Level 4 snow. Level 4 snow. Level 4 snow. Level 4 snow.
Dalej.
Zawsze zamykam za sobą, żebyś mógł przejść dalej.
Nie? No w sumie.
Hop. Hop!
<laughs> No właśnie, ja też tak przez...
<laughs>
Maria.
Hop!
Dobra.
O!
Dobra, jestem spokojna. Jestem bazą spokoju, kurwa.
Jak za długo... Jak za długo się nie grało, to jest ciężko. Ale to jest wstyd, bo jakby taki 18-letni ja by napluł mi w ryj i powiedział: odejdź, ja to nagram.
Nie umie się. O, to się to... Kurde, nie da się tam doskoczyć.
Na pewno się da.
Może tam trzeba skoczyć jednak.
Czekaj, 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 może z drabinki bardziej. O kur... Ej! Czekaj. Raz, dwa, trzy. No i to w górę, to jest prosty skok.
3-1, tak?
Mhm. Chyba że... Wait, wait. <laughs>
O nie, zdmuchnąłem świeczkę. Oła. Kurwa. Mam... O nie, jak wali teraz. <laughs> Ojojoj.
O nie, to jest moment, w którym powinienem, wiesz co wrzucić.
<laughs> Tak. Jest dobrze, idealne. Ale RNG. Dobra.
Tylko muszę pamiętać, 17:40, coś takiego.
Level 4. Snow.
Ha.
Ha? Ha?
Ha. Myślałem, że może na płotek trzeba tam skoczyć, ale chyba najpierw drzewko.
No pytanie, gdzie jest, wiesz, bo tutaj te wyjścia nie są Kurwa, Jimenez.
Drzewko. Archimedes? <laughs>
<laughs> To on.
Próbuję zrobić jakiś big brain, ale to nie działa.
Big Brian.
Nie.
A tam nie można wejść?
<laughs> Nie, nic nie można właśnie.
Tam nie można A nie, no bo jak? No
To jest smutne.
dobra, kur...
Czekaj, raz. No, da się jak nic, to jest banalny... O! Mówiłem.
Da, skoczyłeś kokos.
<laughs> Dałem radę. Hop, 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 hop.
A bo tam trzeba iść!
No, ale nie, musisz wejść na...
O.
Tak jak szliśmy. Wskoczyć z drabinki na tamten słupek. O tam, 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 tam. Ja tam byłam, naprawdę, chwilę temu. Nie, do mnie nie, teraz tam.
Nie no tak, to domyślam się, domyślam się.
No.
W końcu go zrobię kiedyś. Na przykład teraz.
O, proszę, widzisz?
I tu do przodu, tak? Na drzewo.
Teraz no na drzewo, na drzewo i do mnie.
Nic mnie nie zrzuci. Dobra.
Nie, to nie są jakieś takie gówno mapy, co ludzie tworzą i później inni ludzie nagrywają, że <laughs> cię strąca w randomowym miejscu, bo tak. Także spoko. Hop.
Ej, co to za forsowanie?
O. Okej, i stąd dokąd? Ej, wiesz co, chyba nie trzeba było w ogóle tu wskakiwać. Tu jest jakiś barier O! Pamiętasz, jak ci chwilę temu powiedziałem, że... Nie, nie ma takiej.
Nie no, ale no tutaj no to jest akurat jakoś uzasadnione, no bo to by było bez sensu, jakby tam można było od razu przejść przecież.
Okej, więc...
Tylko
A, może tak stąd na drzewo.
no na drzewko raczej. Tylko że tam jest tak dziwnie, bo tam jest plus ten 0. Dobra, da się.
Mówisz, że Dasia, tak? Dasia.
Ło!
Ale żeś poleciał, widziałem. Hop.
Dobra, już jest.
Can you wait for me, please?
No, I can't.
<laughs> Jest i on. We własnej osobie.
O nie, tylko nie płotki.
Nie, tak naprawdę to nie. O tak, płoteczki, dobrze.
O nie, lód. O nie, o nie.
O tak. Hop. Psiu. Jest gites, powiem ci. Gites, majonez, kokos.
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 Nie da się.
Cześć, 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 szukam. Nie, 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 nie ma innych tych.
Co, już cheatujesz? Już? A, no to fajnie.
<laughs> Nie, nie, skąd? Serio, z płotku nie doskoczyć na płotek.
Gdzie teraz? Ej, to jest... Łe. To czemu nie możemy tu wejść niby na ten klocek? Że tam jest barrier block jakiś. Tu. Nie można, nie? He.
Co? <laughs> Dla debili. Ale może to jest właśnie mapka dla...
No to słabo coś.
Bardziej na inteligencję.
Wait, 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 wait. Co?
Nie da się, zobacz, nie da się, zablokowane.
Piter.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Proszę cię.
<laughs>
Czy... Ej, ale to jest fajny smaczek, bo to, wiesz...
Jest, oczywiście.
No bo kto będzie szukał? No to jest mapka Parker.
Huh. Huh? Hmm.
No.
Nie. Czekaj, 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 czekaj. No nie tędy droga.
Czy jest coś, o czym nie wiemy?
Tak.
Stąd tu chcesz? O, da się.
No proszę cię, gościu.
Okej, nieważne.
Proste, że tak.
Nie, wydawało mi się z daleka, że to jest dużo trudniejszy skok. A tak patrzę, no to faktycznie nie jest źle. <laughs> Debil.
<laughs>
<laughs> Zobaczysz.
Obrażanie samego siebie to jest po prostu jakiś next level brain. Debil.
Zobaczysz. <laughs> Debil.
Zobaczysz. Dobrze.
Zobaczysz na nagraniu.
Nie.
Nie. Nie będziesz oglądał nagrania?
Nie. Nie, no po co?
Kurwa. <laughs> Żeby zobaczyć, jak wrzucam obrazek. Ejo.
Easy clap. Easy clappers.
No o, no, trafiłem. Nether, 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 nether. Przysięgam, że przez chwilę szukałem cię wzrokiem i nie mogłem cię znaleźć.